Dzień dobry, dzień dobry, witamy serdecznie na naszym kanale. Z tej strony oczywiście Aneta, no i szefowa Hanka.
Hania i Białasek.
Tak, i jej przyjaciel Białasek. Kochani, dzisiaj mamy piąty dzień naszych propozycji dla Was na śniadania. Yy, śniadania na wynos dla zabieganych, yy, które przygotować można w ekspresowym tempie.
Hejka.
No i dzisiaj mamy jedno takie yy, kolejne, kolejną naszą propozycję, a dzisiaj zrobimy, Hania, co?
Czy ty ma?
<laughs> Dzisiaj, dzisiaj mamy dla Was muffinki.
Nie wiem. Muffinki pycha.
Robimy.
Tak. Zaczynamy gotowanie. Ups. Hmm.
To są produkty, których potrzebujemy do wykonania naszych ketogenicznych muffinek, bo to nie są takie klasyczne muffinki. No i teraz co, Hania? Mów, co potrzebujemy, szybciutko.
Jajka, śmietankę, sól, ogórek, nie, cukinię i dalej już nie wiem.
Boczek, szczypiorek. E, dobra, wszystko widzicie na ekranie, czego potrzebujemy, więc Hania, teraz twoje e, ulubione zajęcie, czyli jeszcze chciałam wam powiedzieć, że przed chwilą właśnie Hania złapała sobie dwa jaja, no i jedno jajo wylądowało gdzie?
Na podłodze.
Tak jest, na podłodze.
I nasz pies zjadł prawie.
<laughs> Prawie.
Lizał.
E, dobra, ty wbijaj jajka, a ja zajmę się szybko tutaj warzywami. Poczekaj, zrobię ci miejsce. Ale Haniu, to są takie jajka, wiesz, nie, nie na twardo, to są takie, które się wyleje zaraz, tak? Czyli nad miską. Nad miską, myszko. O, no super.
Ups. Tylko
Hania, ostatnio ci to lepiej wychodziło, wiesz?
wiem.
Rozbijaj drugie.
Wow! Ups. Moja skarpetka!
<laughs> No nie wierzę.
Hmm. Znowu.
Co się wydarzyło?
Jajo mi wylądowało na skarpecie.
<laughs> Jest.
Moja skarpeta.
No i właśnie takie efekty czasami są w gotowaniu z dziećmi. Także ja sobie już pozwolę wbić jeszcze jedno takie maleńkie jajeczko, bo wylądowało nam w sumie połowa na podłodze.
Było trzy.
No w sumie połowa na podłodze, jedno malutkie dodałam. Yy, Dobra, przyjmujemy dwa jaja tutaj są. E, I teraz Hania, wbij tu, nie wbij, tylko wrzuć tą śmietankę.
Trzy. Okej.
Wlej, chciałam powiedzieć, śmietanę.
Wow.
Dodaj troszeczkę soli.
Dobra.
Ja już teraz kroję tutaj paprykę. Dobra, wystarczy.
Koniec.
I jeszcze pieprzu, Haneczka.
Okej. To dużo robię.
Tylko nie przesadź, tak?
Dobra.
Właśnie robię tyle, co potrzeba.
No tak, ty zawsze robisz tyle, co potrzeba.
Hmm?
A nawet więcej, nie?
No patrz, jak ładnie.
No widzę, zaraz będziesz to mieszała, wiesz?
Jej, ale się cieszę. Mogę przygotować łyżkę?
Nie, bo ja ci dam taką magiczną różdżkę i będziesz nią mieszała, ok?
Ale czary wtedy się z, skończą, nie będę mogła nią czarować.
Będziesz mogła. Wrzucamy papryczkę.
I co?
I co? I jeszcze ten kawałek cukinii, bo to nie był ogórek, tylko cukinia, mycho, nie?
Zapomniałam.
Drobno sobie kroimy te...
Ja wrzucę to teraz.
Dobrze, kochanie. Drobno yy, kroimy te warzywka. Poczekaj, nie, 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 bo to muszę pokroić.
Ups.
Dobra, wrzucaj cukinię, a ja dam ci różdżkę.
Okej. Tak naprawdę różdżki nie istnieją.
A wróżki nie mają różdżki? Wróżki nie mają różdżki, Haniu?
Hmm.
Masz tutaj y, tą swoją różdżkę.
To ty resztę wrzucisz?
Ja wrzucę resztę, a ty, a ty tutaj mieszaj. Ja już przygotuję boczek, tak?
Eee, no.
Masło nam służy do tego, ażeby wysmarować sobie, ja używam takich silikonowych y, foremek, więc smaruję sobie masłem foremki.
Tak to wygląda.
Mycho, ale już tak zrób, żeby nic nie wyleciało z tej miski, tak?
Dobra.
Dobrze?
Mozzarella. I dasz tutaj?
Mozzarella. I damy, tutaj będziemy wkładać do muffinek, wiesz?
Mozzarellę.
Mozzarella, no. Teraz zrobimy tak, daj mi tą michę, włóż to. Tu kładę ci foremki.
I co?
I dam ci boczek.
O!
I będziesz robiła...
No. Co?
Już ci mówię, tylko czekaj, muszę tu odmierzyć sobie. Dobra, masz, Hania, odmierzyłam ci tutaj boczek i teraz musisz robić takie, zobacz. Bierzesz plasterek i tak kładziesz, żeby zrobiła się tutaj taka... Tak musisz wyścielić sobie każdą for-, te cztery foremki, tak?
Okej, już, już rozumiem, mama.
Rozumiesz? No to ja ci będę dawała paseczki, szybciutko. Tak, pięknie.
Ups.
Dobrze jest, dobrze, kochanie.
Tak?
No, bo tam jajka wlejemy, wiesz? Następny, szybciutko, kochana.
Jajka.
No.
Już rozumiem.
Już rozumiesz?
No.
To dobrze. No, dawaj, dawaj.
Mama. Trochę to takie śliskie jakby.
No, bo boczek jest tłusty, nie? I teraz tak w poprzek kładź.
A tu?
Nie tak, tak w poprzek.
A tak?
Tak, no.
Okej.
Nie, ale tu, kochanie, do tego. Robimy cztery. Tak, i tutaj widzisz, musi być w środku taka dziurka i tu wlejemy.
O!
No.
Robię takie muffinki.
Takie muffinki robimy.
A ostatnie mogę sobie zjeść.
Ale poczekaj, ja ci... Nie. Nie możesz sobie zjeść, bo ja ci dam, jak chcesz.
To dasz?
Dam ci, no.
Jak skończymy boczuś.
Jak skończymy, bo...
Ups, nie, coś nie tak zrobiłam. Ups. Wszystko niszczę.
Jest okej, Hania.
Tak.
No, połóż. I teraz jeszcze jeden ci tu dam.
A ten mm, zjem sobie.
Proszę. Tam roz-, tu rozłóż.
Okej.
Dobra, już, bo to już wystarczy.
Ale ja chciałam tylko zjeść.
No to możesz zjeść. To jest dla ciebie, możesz sobie zjeść.
Bym chciała dokładkę.
Już chciała dokładkę boczku?
Hmm?
Dobra.
Dobry.
Dobra. Teraz jeszcze pokroję mozzarellkę.
Ale nie będzie długo.
Co?
Będzie to długo.
Co nie będzie długo? Musimy się streszczać, bo ostatnio właśnie przeczytałam, że za dużo mówię. Za dużo mówię.
No.
A Hania, ty jak jesteś, to pani nie może się skupić na filmach, bo ją rozpraszasz. Przykro mi, droga pani, Hania będzie. Także no, albo się pani z tym pogodzi, albo nie.
Albo odejdę stąd.
Nie, Hania. Nie odejdziesz, bo przecież musisz mi pomagać.
Mm.
Kto mi będzie pomagał, jak nie ty? I teraz, Hania, po kilka mozzarellek wrzucasz. Szybciutko. Do każdego. Cyk. Szybciutko, szybciutko.
Ale ja chciałam boczek.
Ja zaraz ci dam, tylko musimy najpierw wstawić już to, wiesz?
Mm.
Dobra.
Boczuś.
Ja już tutaj dokończę, dobra?
Wziąłem sobie boczek.
Dobra, ty sobie weź boczek, a ja tutaj wleję jaja
Będę sobie jadła i będę brała.
do foremek.
Mm. Następny.
I na wierzch jeszcze sobie dodaję.
Ja pomagam.
Tak, ty pomagasz zawsze.
Wsiadam i pomagam.
Szczególnie w brudzeniu podłogi. I ostatnio też pomagałaś w tym.
E, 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 e.
Jeny, no wszystko mi spada dzisiaj. Co się dzieje? Hania.
Powinno codziennie jest boczek.
Hania, to jest brzydkie, co robisz. Dziękuję pani bardzo. E, słuchajcie, moje, moje muffinki są już gotowe, ażeby powędrować do piekarnika. Piekarnik mam nastawiony na sto osiemdziesiąt stopni. No i oczywiście tutaj musicie sobie sprawdzać, aż jajka się po prostu zsiądą.
Ściągnę.
Jak?
Muffinki mam już gotowe, pa-, e, pięknie pachną, są takie soczyste dzięki warzywom i mięciutkie i delikatne, a zarazem bardzo sycące. Także to jest moje dzisiejsze śniadanie. Posypałam sobie je jeszcze oczywiście szczypiorkiem, dzięki temu jeszcze bardziej pachną. E, do tego mam kawkę, jak zwykle. E, kawka jest dzisiaj z olejem M C T. Podałam Wam kaloryczność, jak i makro całego mojego śniadania. E, no mam nadzieję, że wykorzystacie ten przepis. Jest fajny, można zapakować do pudełeczka, zabrać ze sobą. Jest naprawdę, naprawdę smaczny. Dieta, dieta ketogeniczna jest, y, bogata, przynajmniej powinna być bogata w jajka. No i myślę, że to jest jedno z takich dań, kiedy jajka nie zawsze muszą być nudne. Jest to sposób na przemycenie, że tak powiem. E, jeszcze raz serdecznie dziękuję, zachęcam do komentowania filmów, do dawania łapki w górę. No i oczywiście do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa.